Dzień dobry. Dzisiaj przywitam Was z tekstem słynnego utworu Adama Mickiewicza. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloność i jak łódka brodzi. Wśród fali łąk szumiących, wśród kwiatów powodzi, omijam koralowe ostrowy burzanu. Już mrok zapada, nigdzie drogi, ni kurhanu. Patrzę w niebo, gwiazd szukam przewodniczek łodzi. Tam z dala błyszczy obłok, tam jutrzenka wschodzi? To błyszczy Dniestr, to weszła lampa Akermanu. Stójmy, jak cicho słyszę ciągnące żurawie, których by nie dościgły źrenice sokoła. Słyszę, kędy się motyl kołysa na trawie, kędy wąż śliską piersią dotyka się zioła. W takiej ciszy tak ucho natężam ciekawie, że słyszałbym głos z Litwy. Jedźmy. Nikt nie woła. Tak, macie rację. To słynny sonet otwierający cykl, a zatytułowany Stepy akermańskie. Wiecie już, że Adam Mickiewicz musiał przymusowo opuścić swój ukochany kraj, Litwę, i podróżować w głąb Rosji. Sonety krymskie, bo do tego cyklu zaliczamy Stepy akermańskie, to takie świadectwo podróży właśnie z tamtego okresu. Pierwsze pytanie, które z reguły się nasuwa i o którym mówicie na lekcjach, to to, jakie emocje i jakie odczucia ma podmiot liryczny w tym utworze. Z pewnością bowiem wiecie, że jest to typ liryki bezpośredniej, a opisywany pejzaż, krajobraz często służy właśnie oddaniu emocji podmiotu mówiącego. W zwrotce wpłynąłem na suchego przestwór oceanu, wóz nurza się w zieloność i jak łódka brodzi, wśród fali łąk szumiących, wśród kwiatów powodzi, omijam koralowe ostrowy burzanu. Mamy do czynienia z zachwytem, wręcz z euforią, tym pięknem otaczającej przestrzeni. Nawiązania tutaj, porównania do tego obrazu, krajobrazu związanego z morzem, z doświadczeniami morskimi. Często mówimy o tym, że jest to tak zwana wyobraźnia akwatyczna, a sam sonet Stepy akermańskie jest zaliczany w całym cyklu do czterech pozostałych sonetów, które określane są mianem po prostu morskich. Pamiętajcie jednak, że jest to metafora, bo przecież on znajduje się na stepie, jak wskazuje tytuł tego utworu. Już mrok zapada, nigdzie drogi ni kurhanu. Patrzę w niebo, gwiazd szukam przewodniczek łodzi. Tam z dala błyszczy obłok, tam jutrzenka wschodzi, to błyszczy Dniestr, to weszła lampa Akermanu. W tej zwrotce możemy poczuć wręcz to Swego rodzaju osamotnienie podmiotu lirycznego. W tej ogromnej przestrzeni, tak bardzo typowej w opisach romantycznych poetów, związanych właśnie z ich sposobem odczuwania świata, z tym poczuciem wolności, jednak pojawia się ten element właśnie samotności i zagubienia w pewnym sensie, ponieważ patrzę w niebo, gwiazd szukam, przewodniczek łodzi. Stójmy i jak cicho słyszę ciągnące żurawie, których by nie dościgły źrenice sokoła. Słyszę, kędy się motyl kołysa na trawie. A czy wy słyszycie pewne napięcie w moim głosie? Wyobraźcie sobie podmiot liryczny, który stoi i nasłuchuje. Kędy wąż śliską piersią dotyka się zioła. W takiej ciszy tak ucho natężam ciekawie, że słyszałbym głos z Litwy. Jedźmy, nikt nie woła. To ostatnie zdanie jest wyrazem tak naprawdę takiego poczucia rozczarowania. Wiemy już w takim razie, że osobą, która mówi w tym wierszu, jest wędrowiec, pielgrzym, ale także wygnaniec, który bardzo tęskni za ojczystym krajem, a jak wspominałam na początku, nie zostawił go tak naprawdę z własnej woli. Słyszałbym głos z Litwy, a więc nasłuchuje, ale tak naprawdę w jego sercu jest wyłącznie tęsknota. I wreszcie z rozczarowaniem mówi: jedźmy, nikt nie woła. Ale to ostatnie sformułowanie też pozwala na zadanie pytania, czy faktycznie w tej podróży jest sam. Bo przecież jedźmy dotyczy na pewno większej grupy osób, prawda? Utwór, który Wam przeczytałam, jest sonetem. Chociaż pochodzi z epoki romantyzmu, to sam sonet jako gatunek narodził się we Włoszech już w trzynastym wieku. Poznajemy go po specyficznej budowie, a także treści. Sonety, akurat ten, zbudowane są w ten sposób, iż dwie pierwsze zwrotki mają cztery wersy, a dwie ostatnie trzy wersy. Dwie pierwsze z reguły są opisowe, a dwie ostatnie refleksyjne. Dla sonetu też typowy jest układ rymów A, B, B, A, C, D, D, C. No i te tercyny, czyli zwrotki trójwersowe, często mają różny układ rymów, na przykład F, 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 E, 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 F, F, F w tym sensie, bądź E, F, G i tak dalej. W każdym razie, moi drodzy, sonet bardzo łatwo poznać. Wystarczy spojrzeć na to, jak napisane są konkretne zwrotki. Moi drodzy, Stepy akermańskie zostały napisane wyjątkowym stylem. Jest on bardzo zindywidualizowany i pełen różnorodnych środków artystycznych, środków stylistycznych. Dlatego mówimy, że jest to styl artystyczny. Mówiłam Wam na początku o obecności metafor.
Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu nie jest jednak metaforą, bo czy ocean może być suchy? Tak, macie rację, to bardzo pięknie napisany oksymoron. Wóz nurza się w zieloność i jak łódka brodzi. Porównanie. Wśród fali łąk szumiących, wśród kwiatów powodzi, omijam koralowe ostrowy burzanu. Mamy tu również piękne epitety, mamy także pytania retoryczne, wykrzyknienia, a także archaizm, bo przecież kołysa, w sensie motyl kołysa się na trawie, jest rodzajem archaizmu. Kiedy podmiot liryczny mówi o natężaniu ucha, natężam ciekawie, tak, że słyszałby głos z Litwy, to dzięki temu wiemy, jak bardzo silna jest jego tęsknota za ojczyzną. Omawiając stepy akermańskie, w ogóle sonety krymskie, pamiętajcie o tym, że podmiotem lirycznym jest wędrowiec, który oczywiście tęskni za utraconą ojczyzną i bardzo cierpi z tego powodu, ale z drugiej strony opisując piękno krajobrazu, nie może oprzeć się tej fascynacji tym, co widzi, tym, co jest niesamowicie piękne, bardzo kolorowe i czemu oddaje w ten sposób hołd, że przedstawia to za pomocą bardzo bogatych środków stylistycznych. W tych metaforach jest mnóstwo odwołań do kolorów, do bogactwa kolorowych kamieni szlachetnych, do porównań. Tutaj w tych wszystkich sonetach widzimy urok, jaki tak naprawdę rzuca natura. Sprawia bowiem, że ten cały świat widziany oczyma poety zdaje się wręcz baśniowy, fantastyczny, niezwykły. Mimo że, tak jak podkreślam, w wielu tych utworach ewidentnie widać tęsknotę za ojczyzną. Dziękuję bardzo za wysłuchanie mojej lekcji i zapraszam na kolejną.